No i co? I lecimy dalej z tym brakiem. Otóż, tak jak powiedziałam, jeżeli będziesz skupiał swoją uwagę na tym, co tobie nie służy, to w gruncie rzeczy zaczniesz zauważać, ale już w świadomy sposób, jeżeli już będziesz myślał sobie na ten temat, to zaczniesz sobie zdawać sprawę, kurde, ale ja doprowadziłem do tego sam, ale w jaki sposób ja do tego doprowadziłem sam? Ja doprowadziłem do tego sam poprzez swoje działanie, ale w rzeczywistości tak naprawdę to działanie miało swoje źródło poprzez to, w jaki sposób otoczenie, otoczenie w pewnym momencie na przykład wysyłało nam różnego rodzaju sygnały, a właściwie to, w jaki sposób my reagowaliśmy po to, żeby się dostosować do środowiska, w którym się znajdujemy i zaprzestaliśmy na przykład słuchać siebie wewnątrz, właściwie tego, co jest nam pisane, co nam służy, co powoduje, że wzrastamy i co czujemy, że właściwie jest właśnie tym, co chcemy robić w naszym życiu. I teraz pamiętaj, że w momencie, kiedy twoja ścieżka gdzieś tam się troszeczkę pogmatwała i zacząłeś iść właśnie w kompletnie jakby innym, przeciwnym, przeciwnym, totalnie przeciwnym kierunku do tego, co ty w swoim życiu tak naprawdę miałeś, ym, miałeś robić, to pamiętaj, że nigdy nie jest za późno na to, żeby coś zmienić na lepsze. Jednak żeby do tego doszło i żeby wprowadzić te zmiany, to nie skacz od razu, wiesz, nie próbuj przeskoczyć, y, Mount Everest, ym, po to, żeby, żeby po prostu osiągać w swoim życiu coraz lepsze rezultaty i tak dalej, bo zaraz się szybko po prostu w tym znudzisz. Chodzi o to, że to jest proces, to jest powolna, tak jakby powolna ścieżka do tego, żeby w prawidłowy sposób to wszystko u siebie zharmonizować, zintegrować, oczyścić, no i tym samym po prostu wprowadzać tak jakby, żeby ta, ta zmiana w bardzo prosty sposób jedna, e, jeden, drugi element po prostu zaczął ze sobą ładniej się zazębiać, no i żeby to wszystko zaczęło nabierać swojej formy. Jeżeli na przykład, e, masz kłopot z tym, żeby na samym początku gdzieś, e, skupić swoją uwagę właśnie na swoje myśli, zacząć kontrolować, to bardzo dobrym i fajnym narzędziem do tego jest właśnie medytacja, mm, e, po to, żeby właśnie się wyciszyć. I choć brzmi to, e, dość, dość, e, abstrakcyjne dla niektórych osób, ze względu na to, że no nie każdy po prostu jest w stanie wysiedzieć na przykład, nie wiem, pięć dziesięć minut w jednym miejscu, ale to też świadczy o tym, że jeżeli ty nie potrafisz zapanować sam nad sobą, to w jaki sposób ty chcesz realizować siebie na innej płaszczyźnie na zewnątrz. Fakt, można ten, e, zasób wykorzystać, m, tą twoją na przykład czasami nadpobudliwość albo, e, to, że jesteś zbyt, em, zbyt nerwowy, albo że jesteś na przykład, e, yy, próbujesz milion rzeczy robić w jednym miejscu, ale właśnie chodzi o to, że w momencie, kiedy ty się ustabilizujesz, jeżeli zostanie to zharmonizowane i tak jak powiedziałam, zostanie to wszystko zsynchronizowane i jednocześnie zintegrowane, to zaczniesz zauważyć, że w twoim życiu zaczynają się pojawiać coraz lepsze jakby rezultaty ze względu na to, że ty dostrzegasz coraz więcej możliwości. Natomiast kiedy ty jesteś cały czas w biegu, bo muszę to, bo muszę tamto, bo muszę tamto, tamto, sramto i owamto, to pamiętaj, że ty nic nie musisz. Właśnie chodzi o to w tym wszystkim, że w momencie, kiedy ty realizujesz się na tej właściwej płaszczyźnie, to ty to robisz, bo ty to chcesz robić, a nie dlatego, bo ty to musisz zrobić. Do ciebie ta realizacja oraz te działania, które zostają przez ciebie podejmowane, one są, one wypływają z chęci, one wypływają z bezinteresowności, one wypływają z wnętrza ciebie poprzez właśnie twój umysł oraz to, że twój umysł zaczyna się powoli, e, oczyszczać, a jednocześnie zaczynasz realizować właśnie tą cząstkę siebie, która została gdzieś tam zatracona, powodując tym samym, że zaczynasz stwarzać okoliczności, nawet robiąc to nie, mm, niespecjalnie czasami. Jesteś prowadzony i kierowany w taki sposób, że coraz częściej podsłuchujesz, bo, em, za-, coraz częściej, przepraszam, słuchasz swojej intuicji, co tym samym powoduje, że zaczynasz faktycznie wracać właśnie na tą drogę, która jest ci w rzeczywistości pisana. Mówimy tutaj o celu duszy, czyli mówimy tutaj o tym, co w rzeczywistości jest dla ciebie i co jest, em, co powoduje, że tym samym ty zaczynasz przyciągać do siebie coraz więcej rzeczy, które wpływają na twój samorozwój oraz na to, że ty zaczynasz faktycznie gdzieś tam, mm, się wspinać. Y, jeżeli natomiast jesteś w braku, to jest ci bardzo ciężko i to jest jeden z takich właśnie syndromów, a właściwie takich, em, elementów, które są dla ciebie bardzo fajnie widoczne na zewnątrz, ponieważ wszystko, czego się nie dotkniesz, powoduje, że jest bardzo ci ciężko, że, mm, że nie wiesz już w pewnym momencie, co masz zrobić, no bo po prostu no, próbujesz na milion sposobów, za każdym razem coś jest nie tak, więc mm, właśnie to oznacza, że jesteś w braku i nawet jeżeli nie kontrolujesz tego, co wypowiadasz, to w pewnym momencie powinieneś złapać się na tym sam, a jak już, e, za pierwszym razem to zrobisz, to zwrócisz później uwagę coraz częściej za drugim, za trzecim, za czwartym, za dziesiątym, aż w pewnym momencie sam zaczniesz zauważać, że faktycznie, że to zaczyna po prostu mieć swój sens, że ja zaczynam być na przykład w, wchod-, wchodzę i coraz bardziej świadomie podchodzę do samego siebie w taki sposób, że zaczynam zauważać i dostrzegać, że faktycznie ja cały czas w swoim życiu właśnie żyłem w braku, ponieważ zamiast zwraca-, zwracać uwagę na to, co mi służy, zwracałem uwagę na to, właściwie nie na tyle, co, na to, co mi służy, Co zacząłem zwracać uwagę na to, co powoduje tym samym, że mm, nie widziałem, nie dostrzegałem na przykład w sobie tego dobra, które gdzieś tam było odłożone na bok, tylko po prostu skierowałem się w stronę temu, bo musi być ciężko. Nie, nie musi być ciężko. Musi być lekko, a jeż-, im bardziej im idzie lżej, bez wysiłku, tym lepiej, ponieważ świadczy to o tym, ale mówimy tutaj o tej wewnętrznej pracy duchowej, duchowej, energetycznej, o prawie wibracji, o prawie, mm, rezonansu, o prawie przyciągania, o prawie, mm, o prawie do tego, żeby po prostu normalnie żyć i funkcjonować, ale w taki sposób, żebyś ty to robił i wykonywał z miłością do samego siebie oraz z miłości do tego, że po prostu ty chcesz otaczać innych tak, tak jak naprawdę tym, kim ty jesteś, a nie mm, e, w-, generując poprzez wszelkiego rodzaju problemy, poprzez przyciąganie różnego rodzaju problemów do siebie, zamiast skupiać się na tych rozwiązaniach, właśnie te problemy są dodatkowo jeszcze namnażane. I fakt, czasami w naszym życiu zdarza się też tak, że e, pamiętajmy, że to, co wykonałeś na przykład, nie wiem, pięć, sześć, siedem miesięcy temu, zaczyna się materializować dopiero po jakimś koniecz-, po jakimś konkretnym czasie. Więc, e, w momencie, kiedy ty na przykład trafiasz na jakąś bardzo dużą, problematyczną, e, sytuację w swoim życiu, to świadczy o tym, że twój stan myślenia na tamten moment, czyli na przykład zakładam, że pół roku wcześniej, był właśnie taki, że dzisiaj zbierasz tego żniwa. I teraz, żeby wyjść z tego, no to niestety, ale będziesz musiał jakoś po prostu przez to przejść i spróbować, ale spróbować wymanewrować tak, żeby faktycznie, mm, żeby faktycznie po prostu sobie to wszystko gdzieś tam poukładać, ale na takiej zasadzie, żebyś ty cały czas tak jakby nie zatracał się w tym, że w momencie, kiedy pojawia się jakiś problem na twojej drodze, to ty zaczynasz zatracać i znowu zaczynasz tak jakby tracić wiarę w siebie, ponieważ znowu pojawił się jakiś kłopot. Nie, ten problem został przez ciebie zasiany kiedyś, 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 a następnie został zmaterializowany lub zrealizowany teraz. I właśnie chodzi o to, że jeżeli ty jesteś właśnie w takiej, na tej ścieżce, ście-, ścieżce <laughs> rozwojowej, nie mogę się wysłowić, na tej ścieżce rozwojowej, to zaczynasz za-, e, zwracać coraz większą uwagę właśnie na wypowiadane słowa, zaczynasz, zaczynasz zwracać uwagę na to, w jaki sposób właśnie generujesz myśli, w jakich sytuacjach się znajdujesz, czy jesteś w stanie właśnie, e, poprzez pracę nad sobą, e, i to, że dostrzegasz, że mm, jak dużo właściwie w, w głębi siebie trzymasz różnego rodzaju blokad spoś-, e, podświadomych, które powodują, że ciebie ściągają w dół, to ty tym samym w momencie, kiedy zaczynasz odblokowywać jedną, zaczynasz odblokowywać drugą, zaczynasz odblokowywać piątą, dziesiątą, to zaczynasz zwracać uwagę na to, że Nie możesz siebie oceniać ze względu na to, że coś ci nie wyszło teraz, ponieważ jak zwrócisz uwagę, ile ty pracy już do tej pory nad sobą samym włożyłeś i odblokowałeś różnego rodzaju właśnie tych blokad emocjonalnych, to zaczniesz zauważać również, że nie jesteś, nie możesz pod-, poddać siebie samego ocenie, ponieważ jest tego tyle, że ty sam zaczynasz zdawać sobie sprawę, że naprawdę mm, to wymaga bardzo dużo energii, bardzo dużo pracy, bardzo dużo czasami konfrontacji, otwarcia się przed samym sobą, co jest najtrudniejsze w tym wszystkim w rzeczywistości. E, no i tym samym powoduje, że po prostu zaczynasz racjonalnie, może nie tyle, tak można powiedzieć, że racjonalnie z tego tutaj naszego przyziemnego, mm, spojrzenia można na to pod-, tego podejść, ale z drugiej strony zaczynasz zdawać sobie sprawę, że jeżeli ty sam w sobie nosisz różnego rodzaju właśnie te blokady, które spowodowały, że nam się, że w tym życiu się tak trochę po-, pogmatwało, to w momencie, kiedy ty zaczynasz, mm, to dostrzegać, to również zaczynasz patrzeć na innych z większą łagodnością i z większą empatią, ze względu na to, że ty zaczynasz zdawać sobie również z tego sprawę, że te osoby, one mogą nie być akurat na tej ścieżce rozwojowej, ale zdajesz sobie sprawę z tego, że one właśnie zachowują się poprzez te programy, które zostały im wprowadzone na przestrzeni kilkudziesięciu lat, a mało tego, jeżeli otaczali się na przykład tam, tamte osoby oczywiście, jeżeli się otaczały różnego rodzaju właśnie ludźmi, którzy jeszcze dodatkowo tak jakby podsycali to albo kompletnie w ogóle nie zwracali na to uwagi, że jest inne wyjście i inne rozwiązanie i nie trzeba się na przykład kłócić, nie trzeba być agresywnym, aroganckim, zazdrosnym, zawistnym, chciwym i tak dalej, i tak dalej. To zaczniesz zauważać, że to wszystko są właśnie mechanizmy poniekąd można powiedzieć, że obronne, a z drugiej strony są to mechanizmy, które właśnie zostały gdzieś tam nam przekazane, mm, w środowisku, w którym gdzieś tam się wychowywaliśmy. I teraz, mm, jeżeli ty sam, rozwijając samego siebie, zwracasz coraz większą uwagę na to, co jest dobre, a nie na to, co jest właśnie, mm, negatywne i powoduje, że, y, zamiast iść w górę, to, to jednak po prostu stoisz w miejscu lub zablokowany jesteś, to zajmij i wróć się, zajmij się tym, co właśnie ciebie buduje, co wyzwala w tobie tą pozytywność, co wyzwala w tobie radość, szczęście, co wyzwala w tobie, y, zrozumienie wobec samego siebie, co wyzwala w tobie, mm, emocje, które powodują, że ty zaczynasz się tym ładować i jest ci tam miło i przyjemnie. I zaczynasz się tam po prostu rozgaszczać. To powoduje tym samym, że zamiast braku zaczynasz właśnie doświadczać tej wdzięczności. Tą prawdziwą wdzięczność również zacznij obserwować w swoim ciele. Jeżeli zaczniesz obserwować ją w swoim ciele, to zaczniesz również w świadomy sposób w późniejszym etapie zaczniesz coraz częściej chcieć, żeby ona ku tobie, e, coraz częściej w tobie była, ponieważ ona powoduje, że ty czujesz się lepiej. Więc z punktu, tak jakbyśmy mieli położyć to na szali, czy ty wolisz się czuć lepiej, czy ty wolisz się czuć gorzej, no to chyba normalne i oczywiste jest, że każdy chce się czuć jednak lepiej. Chyba, chyba o to nam chodzi, żebyśmy powodowali tym samym, że my zaczynamy się rozwijać i taki jest w gruncie rzeczy tego cel, żebyś ty się po prostu spełniał na płaszczyźnie, która jest tobie, dla ciebie dobra i która tobie, mm, pozwala tobie dostrzec to, co w tobie jest najlepsze, po to, żebyś ty mógł jednocześnie nie tylko budować samego siebie w lekkości, ale również żebyś zaczął powolutku wymazywać, jakbyś wymazał po prostu gumką ten brak, który tobie doskwiera, a następnie zaczął również emanować tym na zewnątrz po to, żeby móc dzielić się z tym, tym z innymi. I to nie jest na zasadzie takiej, że, e, to jest taka hojność sztuczna, która jest bardzo często gdzieś tam w oczekiwaniu na to, że coś dostanę w zamian. Nie. Intencją jest wtedy to, że ty to dajesz bezinteresownie, czyli w momencie, kiedy le-, realizujesz się na jakiejś płaszczyźnie, która jest dla ciebie najlepsza, która cię powo-, powo-, powoduje, że ty się chcesz z tym dzielić, że ty chcesz o tym mówić, że ty chcesz, żeby ktoś ciebie zobaczył i wysłuchał, że ty chcesz, żeby, e, koło ciebie na przykład pojawiały się podobne osoby, które będą równie podsyłały różnego rodzaju rozwiązania i pamiętaj, że każdy idzie w tą samą stronę, ale każdy ma swoją ścieżkę, czyli tak jakby jeden główny cel jest ten sam, żeby dojść do tego, do tej, do tej naj-, do tego najwyższego stanu takiego emocjonalnego, żebyś po prostu doś-, doświadczał coraz więcej wdzięczności, radości, miłości, szczęścia, dostatku, dobrobytu, obfitości i tak dalej. Natomiast jeżeli, e, doświadczasz na przykład w swoim życiu, że ale ja coś statu-, ale ja zaraz coś z tego będę miał z powrotem, albo masz oczekiwania, że ty możesz coś, e, ty się z tym podzielisz i dostaniesz coś w zamian, to to nie jest jeszcze w stu procentach to, do czego ty dążysz. Ty dążysz do tego, żebyś ty to robił bezinteresownie, chciał się tym dzielić, a, te, a wtedy tak naprawdę do ciebie to wróci i ty nie będziesz musiał się wysilać nad tym, żeby akurat na przykład coś pozyskać od innej osoby. I o to w tym wszystkim chodzi. Pracuj nad sobą, pracuj nad tym, żeby twoja podświadomość była czyszczona, żebyś doszukiwał się w sobie coraz więcej takich blokad, które powodują, że, e, że możesz, możesz je uwolnić emocjonalnie, bo w, w emocji tak naprawdę jest bardzo dużo odpowiedzi. Następnie skieruj swoją po prostu uwagę tam, gdzie, tam, gdzie jesteś, czujesz się pełny i tam, gdzie wzrastasz, czyli tam, gdzie te emocje są dobre, a nie tam, gdzie te emocje są złe. Tam, gdzie emocje są złe, to znaczy, że po prostu powinieneś się zastanowić, dlaczego one są złe i jaką zadrę to próbuje tobie, mm, w tobie poruszyć, tym samym powodując, i to, za to powinieneś właśnie być wdzięczny, ponieważ dzięki temu, tej emocji, która właśnie w tobie jest, ona naprowadzi ciebie, ona jest jakby źródłem informacji, która po-, po-, spowoduje i pozwoli ci na odblokowanie emocji, która gdzieś tam w tobie jest zagrzebana i za każdym razem te osoby, które gdzieś tam się w twoim życiu będą pojawiały, one będą cały czas gdzieś to w tobie poruszać. W momencie, kiedy znajdziesz to dź-, to źródło, to tym samym, e, doprowadzisz do punktu, że, że jeżeli ją dobrze odblokujesz, tą emocję, czyli ją rozpracujesz, rozpuścisz, e, zrozumiesz, połączysz ze sobą w koherentny sposób, e, rozwiązanie, to nie będzie już takich sytuacji, że one będą ciebie irytowały. Ty będziesz w pewnym momencie, nie będziesz reagował. To jest na takiej zasadzie, że w momencie, kiedy ty reagujesz, to to jedno drugiego, jeden do drugiego po prostu ciągnie i zaczyna po prostu się wszystko gdzieś tam zmierza w niedobrym i negatywnym, w negatywną stronę. Natomiast w momencie, kiedy ty nie reagujesz, to zobacz, co się dzieje. W pewnym momencie to wszystko się zaczyna odpychać samo, ponieważ nie ma reakcji. Jest akcja, ale nie ma reakcji. I o to chodzi, ale rób to w taki sposób, żeby to było zgodne z tobą. Zmieniaj ludzi, zmieniaj środowisko. Jeżeli nie masz takiej możliwości, to pamiętaj, że wszystko jest w tobie. Niezależnie gdzie ty jesteś, niezależnie w jakim miejscu się pojawiasz, za każdym razem różnego rodzaju sytuacje poprzez energetyczne pole, które sobie masz dookoła siebie i generujesz i tak jakby masz i ono jest niewidoczne, będziesz za każdym razem przyciągał do siebie różnego rodzaju właśnie sytuacje. Do momentu, kiedy tego wszystkiego nie zharmonizujesz, to właśnie tak to będzie wyglądało. I twoim celem powinno być wyjście z braku i skierowanie się w stronę pełni. Także, e, mam nadzieję, że ten odcinek był dla ciebie wartościowy. No i zaraz będzie następny, także wróć jeszcze do poprzednich, e, po to, żeby można było sobie uzupełnić swoją wiedzę. Zapraszam Ciebie również na moje social media, gdzie będziesz mógł, e, na bieżąco poznawać różnego rodzaju właśnie zagadnienia, które będę do tej pory poruszać. No i oczywiście, jeżeli masz ochotę, to zapraszam Ciebie do zakupu mojej książki. Tam jest, opowiadam swój proces przemiany od samego początku na przełomie ostatniej mojej dekady życia. <laughs> Tak więc do usłyszenia w następnym, w następnym, e, odcinku. Trzymaj się.